Ludzie. Czosnkowa grubo mielona. Trochę się wrzuci. Co jeszcze? Papryka ostra, zauszone. Kurde, nie leci. Co jeszcze można? Pietruszka. Pietruszka kurwa nać. Kurwa mać znaczy. Ludzie. Gotowanie jest kurwa Sasza. Nie chcę wylecieć.
Ludzie. Ludzie to Dima.
Dima go nie ma.
Bóg jest śmiech.
Odpierdalaj z tym.
Oj, były. By.
Zostaw kurde krzyża.
Ludzie, Bóg jest wszechwiedzący.
Satanisto głupi.
No jestem. Six, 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 seven, nine,
A. Zostaw tego kurde krzyża.
No dobra.
Niemiły kurde.
Kurde, to trzeba wymieszać.
Tu trzeba wymieszać, to wymiesza.
Ja wymieszam.
Wymieszam. Dima i go nie ma. Co jeszcze? O, przyprowadź córy.
To moja ręka.
Córy, bo kto kury.
Córy chcą córy. Córka.
No pierdoli.
Ale co tak dużo, Rafał, czekaj.
Co to dużo? Jak być? Uuu.
Jakiegoś mięsa byś dodał tego.
Mięsa nie ma.
Ale śmierdzi.
Ładnie pachnie.
O!
Pa, Sasza gotuje, nie?
Gotuj ze szczurkiem.
Jeszcze to.
Rafał, dawaj go z szczurkiem. Dawaj. Dawaj, dawaj.
Domki do... Dupy, szosze.
Rata dawaj. Ratatouille.
Ludzie, to będzie jedzone. Trzymajcie się.